Cześć, z tej strony Janek i witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Chcemy czy nie chcemy, niestety, ale tablety z Windowsem powoli już odchodzą do lamusa i ciężko szukać właściwie jakiejś dobrej alternatywy, która byłaby w miarę niedroga. Dlatego też postanowiłem przyjrzeć się usługom, które pozwalają nam zagrać na telefonie lub na starszym sprzęcie w gry, które teraz chodzą na topowych konfiguracjach. Także zapraszam do oglądania. Na rynku istnieje kilka alternatyw, dzięki którym możemy pograć właśnie w gry na telefonie lub innych sprzętach. Zyskująca popularność jest Google Stadia. Niestety na chwilę obecną jest zbyt duży próg wejścia, żeby większość ludzi mogła sobie tak po prostu na nią pozwolić. Kolejną usługą, która jest całkiem fajna, jest Galaxy Playlink, natomiast trzeba mieć tutaj urządzenie z serii Galaxy. Minusem tego rozwiązania jest to, że wasz komputer musi być włączony, czyli musi uciągnąć daną grę. Natomiast jest jeszcze jedna aplikacja, całkiem fajna, nazywa się GeForce Now, dzięki której na telefonie lub na komputerze, który nie spełnia wymagań gry, możecie pograć sobie w nową produkcję. Warunkiem jest jednak posiadanie tej produkcji, tak więc gra z torrentów niestety nie jest tutaj obsługiwana. To, co się może niektórym nie spodobać, to fakt, że te gry nie obsługują modów, więc jeśli na przykład macie 450 modyfikacji do Skyrima, niestety będziecie zmuszeni grać w wersję zwykłą, podstawową. Najważniejszą zaletą tej aplikacji jest to, że w trakcie trwania bety jest ona darmowa, także wystarczy, że posiadacie grę na Steamie lub na launcherze Bethesdy i możecie już śmiało w to grać. Na chwilę obecną niestety inne launchery nie są obsługiwane, natomiast trwają nad tym właśnie prace. Pokażę Wam tutaj na przykładzie właśnie tableta Teclast, na którym widzieliście całkiem sporo gier na moim telefonie i pokażę Wam na Macu, który jak wiadomo do gier nie służy. Także lecimy z tematem. Także mając już nasz telefon sparowany z padem, możemy uruchomić sobie aplikację. I tutaj są akurat ostatnie gry, w które grałem, czyli Portal, Fallouty i Euro Truck Simulator. Euro Truck jest właściwie jedną z popularniejszych gier, więc bez problemu możemy ją odpalić. Tutaj zaraz dostaniemy informację, że musimy zalogować się do naszego Steama. Oczywiście jak wszystko zwykle macie bez cięć, tak żebyście widzieli, ile trwa uruchamianie tego. Jesteśmy już w Steam i gra się uruchamia.
Możemy sobie podgłośnić. No i tutaj możemy sobie zezwolić. Sobie będę kontynuował moją grę. Także jak widzicie, normalny, pełny ETS oczywiście tutaj działa. I weźmiemy sobie pierwsze zlecenie i tak je będę musiał przerwać. Bo to jest tylko pokazówka, żebyście widzieli, że to wszystko działa. Dobra, wznawiamy dostawę jednak. Dało się poprzednie. Okay, musimy wycofać, bo najprawdopodobniej moja przygoda skończyła się po prostu na barierkach. I jedziemy dalej. Pełny ETS na telefonie. I tutaj chcę jeszcze tylko nadmienić, że gram na sieci mojej lokalnej. Natomiast nie ma też problemu, jeśli jesteście połączeni po prostu po LTE, gra również będzie działać. Jak widzicie, gra działa całkiem płynnie, nie ma tutaj żadnych problemów. Także przejdźmy może do innej gry. Grą z innego launchera będzie znienawidzony przez wszystkich, choć grany przez nielicznych, Fallout 76, którego sam osobiście jestem wielkim fanem. Także zobaczycie też, jak on się tutaj uruchamia. Zazwyczaj właśnie czeka nas krótka aktualizacja. Jeśli w rogu pojawia Wam się taki właśnie wskaźnik sygnału jak przed chwilą, to znaczy, że jest troszeczkę słaba jakość internetu i wtedy gra faktycznie może przycinać, natomiast zazwyczaj ta gra jest płynna. Zresztą sami za chwilę ocenicie. Tutaj muszę się zalogować. Po zalogowaniu się dostajemy się już na ekran aplikacji. Tutaj zazwyczaj pobiera się mała aktualizacja i zaraz wpuści nas do gry. Oczywiście jak zwykle tutaj jest bez cięć, żebyście widzieli wszystko.
I możemy zaczynać. Dostajemy się już do gry. Zaraz mi padnie bateria w aparacie, więc jeśli będzie krótkie cięcie, to właśnie temu. Dobra, gramy tutaj randomowy świat na mojej postaci. Ja w tym czasie wymienię baterię w aparacie. Tutaj, jak widzicie, wszystko się już ładuje ładnie. Bateria wymieniona. Nic nie szkodzi. Komp jest niepotrzebny. No i tu akurat moja postać, jeśli mi się... O, jest. Gra jest odpalona oczywiście w wysokich detalach. Ok, uleczony. Jak widzicie, gra działa całkiem sprawnie, bez przycięć. Zaraz pójdziemy sobie, właściwie możemy iść sobie powalczyć z robotami. Tryb skradania. Ulubione bronie. Dobra, muszę sobie sprawdzić, jak wyglądają tutaj. Jak wygląda tutaj w ogóle korzystanie z kontrolera, ponieważ zazwyczaj gram właśnie na padzie, tak. To jest moja postać, więc jeśli się domyślacie, to gram też w Fallout First, tak, posiadam i jestem z tego zadowolony. Jest to całkowicie opcjonalne, daje to właściwie tylko ten strój, który chciałem mieć i tyle. Ok. Tutaj już musimy się odpowiednio nawodnić. Akurat mi się to całkiem podoba. I lecimy dalej.
Tutaj są małe chińskie komunistyczne roboty. W momencie, kiedy on zszedł. No i tyle. No jeśli macie właśnie taki znaczek, jak był przed chwilą u góry, to wtedy to oznacza, że może ulec pogorszeniu gra. Natomiast cały czas będzie ona działać. Jeśli bywaliście wcześniej na tym kanale, to możecie pamiętać ten tablet. Jest to Teclast X3 Pro z procesorem Core M3 oraz 8 GB RAMu. Żeby pokazać, jak to wygląda, to po prostu uruchomię ponownie tą samą grę, którą przed chwilą, czyli Fallout 76, która na tym komputerze pomimo nawet zaniżonych wymagań nie chce ruszyć, ponieważ silnik Bethesdy jest koszmarnie niezoptymalizowany. I pomimo tego, że to jest właściwie nakładka na Fallouta 4, jak niektórzy mówią, to mimo wszystko nie działa to poprawnie. Tutaj, tak jak poprzednio widzieliście, delikatna aktualizacja. I w tym momencie zaraz powinien się pojawić sam program. Tutaj oczywiście logowanie. Informacja o aktualizacjach, czyli klasyk. Elder Scrolls niestety nie moje klimaty, wybitnie nie moje. No i tak jak widzicie, na poprzedniej platformie była dokładnie ta sama aktualizacja. Jest to o tyle dobre, że pobiera się to bardzo szybko, bo to jest na ich komputerach wewnętrznych i nie trzeba czekać na przetwarzanie, właściwie na ponowne sprawdzenie poprawności gry, tak jak miało to miejsce wcześniej. Tylko gra jest gotowa do uruchomienia praktycznie w minutę już od uruchomienia samej aplikacji. Tym razem będę mógł nawet i postrzelać. Możemy podgłośnić.
Chwila na reklamę. Dostajemy informację o tym, że świat został znaleziony. Tutaj troszeczkę przyspieszę, bo faktycznie to ładowanie Fallouta, ale nawet na PC jest długie, dlatego tutaj po prostu będzie ten materiał przyspieszony do momentu, aż gra się nie załaduje. Jesteśmy w grze, wylądowaliśmy w tym miejscu co wcześniej. I jak widzicie, to ta gra również działa płynnie, bez żadnego problemu. Tym razem mogę wybrać sobie z listy karabin, którym się posługuję czasem. Gra jest uruchomiona po prostu na detalach wysokich lub ultra. Nie pamiętam w tym momencie, które miałem wcześniej ustalone, bo to też troszeczkę ogranicza zużycie danych. No właśnie, dlatego nie strzelam. Natomiast tym, o tak, tym się można bawić. Jedna z mocniejszych broni ręcznych w ogóle w grze, jeszcze w edycji usprawnionej. Zaraz podejdziemy jeszcze w miejsce, gdzie jest dosyć dobry widok, dużo widać, więc gra powinna się trochę zakrztusić i zobaczycie, że działa to sprawnie. Niestety w Red Dead Redemption tutaj jeszcze nie zagramy, ponieważ nie są dostępne konta, właściwie nie jest dostępny klient Rockstara, natomiast trwają intensywne prace, żeby w końcu był dostępny. W tle mgła dosyć spora, a mimo wszystko i tak jest to płynne.
I gra działa w stabilnych 60 ramkach. Ok, także w tym momencie na tablecie już skończymy, a ja zacznę Was katować Falloutem 76 na MacBook. Niektórzy z Was wiedzą, że na co dzień używam komputerów od Apple. Oczywiście one nie służą do grania, natomiast tutaj posłużyłem się jednym ze starszych komputerów, które są w moim posiadaniu. Jest to stary model z roku bodajże 2010, wyposażony w i5 dwurdzeniową, 8 GB RAMu i zintegrowaną kartę graficzną. I na nim będziemy odpalać GeForce Now. Żeby oczywiście nie było tutaj mowy o żadnym przekręcie, że odpalam na nowym Macu. Nie, nowy Mac leży obok. Niech se leży. I odpalamy, tak jak poprzednio, Fallouta 76, żebyście widzieli, jak po prostu działa on na jakiej maszynie. Tutaj jesteśmy również połączeni z siecią 2.4G. I tutaj również będzie bez cięć, jak to wygląda. Myślałem przez chwilę, żeby Wam pokazać, jak wygląda to na moim komputerze, natomiast właściwie nie ma to zbytniego sensu, żeby pokazywać Wam czwartą rozgrywkę z Fallouta, bo po co? To i tak ma wyglądać tylko... To i tak ma tylko pokazywać, jak wygląda rozgrywka. I tak jak wcześniej, bez cięć. Jedynie co to logowanie. Ok, po zalogowaniu znowu wchodzimy do programu głównego. Tu musimy się przeklikać przez reklamy. Jak widzicie, pobiera się to w dokładnie taki sam sposób. I możemy odpalać grę. A to jest MacBook model A1278. To jest model jeszcze bez retiny. On ma bodajże rozdzielczość 1280 na 800, coś w tym stylu. Natomiast będziecie mogli zobaczyć, jak ta gra wygląda właśnie na tym sprzęcie, pomimo matrycy, która no, nie ma co ukrywać, do najlepszych nie należy. Jak widzicie, tutaj sieciówka też lubi się przyciąć.
Znaleziono świat i lecimy dalej. Nie nagrywam specjalnie zrzutu z ekranu, ponieważ kiedyś właśnie tak nagrywałem, miałem taki epizod, że chcieliście, żebym nagrywał po prostu, jak to wygląda bezpośrednio na sprzęcie. Natomiast wtedy pojawiły się zarzuty, że wcale nie ogrywam tego na sprzęcie, na którym mówię, tylko na komputerze, dlatego w tym momencie macie ekran, jaki macie. Jesteśmy w grze, wyrzucił nas trochę. Wyrzucił nas w podobnym miejscu, gdzie żeśmy skończyli. I zaczynamy. Jak widzicie, tutaj również gra nie działa źle. Ta aplikacja jest o tyle ratunkiem dla wszystkich miłośników sprzętu od Apple, ponieważ właściwie nie wyszedł do tej pory żaden Fallout natywnie na Maca, a tak to przynajmniej mamy możliwość sobie pogrania w gry, które notabene są świetne. Gra tutaj też pomimo niskiej rozdzielczości samego ekranu jest szczegółowa. Tutaj podjedziemy, powinna być jakaś walka, żeby wam pokazać po prostu, że tutaj również będzie działać to dobrze. A jednak na Macu się lubi krzaczyć, ale tak jak mówiłem, to jest wina połączenia internetowego. Zresztą aplikacja na początku też ostrzegała, że nie będzie, że mogą występować tego typu właśnie zdarzenia i faktycznie wystąpiły bardzo krótko, natomiast faktycznie zdarza się to. Więc jakichś ważnych meczy rankingowych no niezbyt polecam, po prostu niezbyt polecam grać w ten sposób. Natomiast nie ma tutaj zupełnie różnicy w graniu między platformami. Na każdej działa to po prostu identycznie. Tak więc okej, faktycznie może na Macu działa to trochę gorzej, natomiast na tym lepszym Macu modelu z roku 2015 działa to już praktycznie idealnie. Kiedyś będę robił kolejny materiał o ekosystemie Apple, to Wam go pokażę, jak to wszystko tam działa.
Dobra, tak jak widzicie, działa to całkiem sprawnie, z małymi opóźnieniami, natomiast ja zaproszę Was już tutaj na podsumowanie odcinka. Jak widzieliście, GeForce Now działa bezproblemowo zarówno na telefonach z Androidem, tabletach z Windowsem, jak i na komputerach typu Mac. Także jeśli lubicie pograć sobie w gry, których wasz komputer niestety nie uciągnie, to teraz macie na to sensowną alternatywę. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!